Siemanko, siemanko moi drodzy widzowie, z tej strony Robert z ReptilitySquare i dzisiaj przychodzę do Was z aktualizacją gekonów lamparcich po miesiącu albo ponad miesiącu od ostatniego filmu, jak leczyliśmy je z pasożytów i wczoraj przyszły mi wyniki badań na maila, jakoś o 21, że wszystkie gekony są zdrowe, każdy wynik na te pasożyty wyszedł ujemny, a że robiłem te zaawansowane badania, bodajże to jest za 140 zł grupa zbiorcza. No. Wysłałem grupa zbiorcza tylko dlatego, z tego względu, że były wszystkie leczone w tym samym czasie, tak naprawdę, a tak od jednego byśmy płacili te 140 zł i to by mnie wyszło jako 750 okolice. No a tak za zbiorcze wysłanie to 140 zł zapłaciłem i przyszły mi wyniki i w każdym tym wyniku, co mi przyszło, jest wszystko ujemne. Także gekoniki są zdrowe. Ostatni raz je ważyłem 21 sierpnia i waga poszła diametralnie do góry. No i teraz wam je pokażę, jak one wyglądają po leczeniu, jak znajdę zdjęcie, bo wiem, że kaś tam, chyba mój brat ma zdjęcia tego, jak one wyglądały w pierwszych dniach, jak do nas przyjechały. Wyglądały tragicznie, ale te zdjęcia wam będę systematycznie w danym momencie filmu, jak będzie dany gekon pokazywany przed i po, takie coś zrobimy, żebyście widzieli poglądowo, jak one wyglądały i jak wyglądają teraz, bo moim zdaniem różnica jest po prostu diametralna. No i co, dzisiaj sobie im jeszcze posprzątamy na szybko, bo tak sprzątamy co 2-3 dni, zależy później od czasu, jak wychodzi nam z pracą. No, ale dzisiaj mamy mącznika, jak widzicie, kilo mącznika, krauza do mącznika, na tatuaże pił taki ten, kurwa woda, cycy, leci woda, hasiok, mamy hasiok jeszcze i nowe ręczniki, proszę Państwa, z welwetu, piękne ośmiowarstwowe, polecam, nie rozwarstwiałem się, są najlepsze. I pudełeczko, żeby gekonik se siedział, jak będę sprzątał. No i co? Przechodzę do pokazania. Do tego kawalera, jak on do mnie przyjechał, to wyglądał najlepiej w sumie spośród tych wszystkich, bo miał bodajże okolice 50 gram. A teraz ten kawaler. No. I można je na rączkę, jak widzicie, wziąć bez problemu. Teraz ten kawaler wygląda w taki sposób i jego waga parę dni temu wskazała 63 gramy. I wygląda bardzo fajnie, kolorowo, kolorki, proszę Państwa. Jak widzicie, są bardzo, bardzo ładne. Jest to Tremper Albino Jungle Tangerine. Przepiękny samczyk. I wygląda on w taki oto sposób.
No, także tamtym już mam posprzątane. Nie będę wam tego pokazywał. Z racji takiej, że no jest to nudne wymienianie ręczników papierowych, sypanie mącznika i wymienianie wody. Tu nic spektakularnego się nie dzieje, bo w sumie tylko chcę wam pokazać, jak one się zmieniły. Jest kolejna teraz samiczka, która się bardziej mnie boi, ale delikatnie. O. I to jest Murphy Patternless Tremper Albino. I ona odżyła, powiem wam diametralnie, wylinkę ma na paluszkach, ale zdejmiemy ją. Niestety tak u nich czasem się zdarza, że nie radzą sobie ze ściągnięciem wylinki z paluszków i trzeba im pomagać, bo jak im nie pomożemy, to paluszki odpadną sobie same. Dostaną martwicę czy tam jakiś czegoś innego i będzie potem problem. Ale samiczka też nam odżyła. Waży 46 gramów, a jak do mnie przyjechała, ważyła chyba z 27. A jest ona urodzona w 2020 roku, czyli 5 lat. A wygląda super. Dobra, już się nie męczymy. Do pojemniczka. I tu trochę wodą jej psiknymy, żeby się pochodziła w tej wodzie. Ej, koleżanka. Żeby sobie trochę... No, także tu mamy kolejną samiczkę, Tremper Albino, która waży 59 gramów. Może ten ogonek nie jest taki mega gruby, ale całe ciałko się odbudowało. I ona wcina w sumie wszystko, i świerszcze bananowe, i mączniki też nam odżyła. Kolorki też ma bardzo ładne, bo swoją drogą kolorków one też nabrały, jak zaczęliśmy je leczyć. Nie są takie wyblakłe, już te kolory wyglądają naprawdę, naprawdę fajnie. I taka kluseczka. Bardzo ładna kluseczka. Miejmy nadzieję, że przyszła mama. Taka ładna. Dobra, to jest kolejna samiczka, też Tremper Albino, która jak widzicie jest, wydaje się, że potężna pod względem ogona, a waży 59 gramów. Taka fajna kluska.
Jeżeli chodzi o te braki paluszków, to nie u mnie. Już jakie przyjechały. Ale też jest bardzo ładna. Bardzo, bardzo. No. Piękna. No i już ostatnia samiczka. Też Tremper Albino, która waży 54 gramy. Wygląda tak. Więc one wszystkie diametralnie odbiły na wadze. Wyglądają o niebo lepiej niż one wyglądały. I ja z tego powodu bardzo mocno cieszę, że mogłem im dać lepszy domek i że teraz wyglądają o wiele, wiele lepiej niż wyglądały. Taka ładna. I hop do pojemniczka. Także no, my już mamy wszystko posprzątane, co widzieliście. Ostatni ten pojemnik mi został, w którym siedzi nasz młody samczyk Inferno Tangerine. Jest on kupiony pod projekt z naszymi tangerinami, których jeszcze nie wiem, czy widzieliście, chyba nie widzieliście, ale zobaczycie w przyszłości. No i to jest samczyk kupiony pod projekt. Niestety, jak dowiedział się, że będziemy dzisiaj kamerować, to nałożył płachta, było jego nie widać tych kolorków, bo jest wylinkowy chłopak. No ale musicie mi wierzyć na słowo, że te plamki pomarańczowe, co ma, to jest tako naprawdę nawet krwawy pomarańcz, taki straszny pomarańcz i wygląda naprawdę, no cudownie wygląda ten mały gość. I ogonka ma też trochę pomarańczowego, jak wy widzicie, właśnie chodzi po swoim kupsku, ale one tak lubią. No. I to było na tyle z tym maluszkiem. Ja was z nim zostawiam i dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Dziękuję za oglądanie filmu. Napiszcie, co byście chcieli zobaczyć w następnych odcinkach. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale, jakiegoś miłego komentarza. No, więc co, ja mu sprzątam, a my się już żegnamy. Także co, do usłyszenia panowie, na razie, cześć.